Czas trzy, dwa, pięć, zero. Bardzo kurwa ładnie.
trzy, dwa, pięć, zero.
No leci. Cześć, Darek Kopyła, portal strzelecki kropka p l. Jesteśmy dzisiaj na strzelnicy L C S w Lublinie i po raz pierwszy chyba, ale to zaraz Jarek nas sprostuje, jak nie, odbywają się tu zawody PIRO. Ja to w ogóle nie wiem, o co chodzi, a startuję dzisiaj w tych zawodach. Jarek nam wyjaśni e, trochę historii, nazwy, zasad, w skrócie, tak w pigule, żeby, e, żeby tu wszyscy wiedzieli, którzy jeszcze nie wiedzą. Jak są tacy.
Tak jak wspom- tak dobrze powiedziałeś, zrobimy to w pigule, gdyż ja też specjalistą od PIRO nie jestem, natomiast, moi drodzy, dzisiaj taką dyscyplinę sobie w L C S-ie zagramy. To nie jest nasz może flagowy produkt i sport, na którym się znamy, ale próbujemy, no bo nowych rzeczy również trzeba się uczyć. W skrócie, PIRO to nic innego jak kolejna odmiana strzelań dynamicznych, a jak wszystko co fajne w dynamice oczywiście przyszło sobie do nas z Ameryki Północnej i wywodzi się w prostej linii z dyscypliny, którą znamy pod nazwą I D P A. O co chodzi? W skrócie są to strzelania dynamiczne oparte na kanwie takich zagadnień proobronnych, defensywnych, z użyciem broni krótkiej i długiej. A więc co, tu, co nas przede wszystkim charakteryzuje? Charakteryzuje nas pewien, pewien rodzaj...
Poczekaj, poczekaj, wejdę ci w słowo.
No.
Jak to długiej? To dzisiaj też z długiej strzelami?
Długiej P C C też można, tak, i w PIRO też i w P C C można strzelać, natomiast dzisiaj chyba nie widziałem na liście nikogo, kto by się <laughs> zdecydował na to.
A, okej, dobra. Na, na pewno ja nie wziąłem.
Zresztą <laughs> według mnie jest to trochę bez sen-, jest to trochę bez sensu, gdyż no, no cóż, używanie broni długiej jako broni defensywnej, no raczej w naszych warunkach a i w ogóle w warunkach e, jakichś cywilnych to raczej są sytuacje typu Kenosha, tak?
<laughs> No.
Wyjątki potwierdzające regułę. E, a więc tak, wracając do charakterystyki tego sportu, to tak jak mówię, defensywnie, czyli trochę się, trochę skradania, e, trochę jakichś priorytetów, tak, tak, cheata. E, priorytetów, jeżeli chodzi o cele, czyli ostrzeliwujemy to, co najpierw może nam zrobić krzywdę. Mamy też bardzo taką charakterystyczną rzecz jak sekwencja taktyczna, czyli dotyczą, jest to wtedy, kiedy ostrzeliwujemy dwa lub więcej celów, które są takim samym zagrożeniem dla nas. No i co jest najbardziej charakterystyczne, to ten, ta odmiana dynamiki chyba najbardziej ze wszystkich premiuje celność, gdyż punktacja w systemie Time Plus, czyli każdy, każde trafienie poza obszar alfy, to jest jakaś kara wyrażona w czasie, który dodajemy do łącznego czasu przebiegu. Weź się tak nie kręć, bo ledwo nadążam za to.
Muszą być jakieś dynamiczne, bo nawijasz długo i dynamiki trochę chcę wprowadzić.
A, dynam, dynam, nie ma, mówimy o dynamice, nie ma dynamiki.
<laughs> No ja, chodź.
Więc w skrócie właśnie tak to, tak to wygląda. Tak jak mówię, każde, każde nietrafienie tego, co trzeba, skutkuje jakąś tam karą czasową, co niestety bezpośrednio przekłada się na wynik w sposób taki naprawdę Tak, jednoznacznie.
Czyli jednym słowem nie trzeba, mm, znaczy lepiej jest po prostu celnie strzelać niż szybciej, tak?
Inaczej, to tak jak każda dynamika, to jest połączenie i szybkości, i celności, natomiast tutaj ta celność jest dużo bardziej punkt premiowana, tak, w, w porównaniu do punktacji Comstock opartej na hit factorze, którą mamy na przykład w I P S C.
Mhm. Premiowana. Mhm. Okej.
A poza tym jest, jest, jest fajnie, jest wesoło, zawsze łączy się to z jakimiś tam zagadnieniami scenariuszowymi. Próbujemy przynajmniej imitować jakieś sytuacje, które mogą się wydarzyć w realnym życiu, w cudzysłowie mogą się oczywiście wydarzyć, no tak, no aczkolwiek e, tak, I D P A, I D P A i PIRO daje nam wiele możliwości takiego e, stworzenia pewnego scenariusza, tak, i schematu, w którym się poruszamy po torze.
Oby nie, ale, ale lepiej być, mieć to przećwiczone w jakimś stopniu, nie?
To nie jest taki kompletny freestyle jak w Triganie czy, czy w I P S C, więc e, no, można troszeczkę tu pograć tym i, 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 i napisać jakiś, że tak powiem, scenariusz do tego wszystkiego, żeby, żeby to wyglądało tak, jak, tak jak chcemy, żeby to
Dobra, dziękuję bardzo. Zobaczymy zaraz, jak to wygląda w praktyce.
Tak jest.
Zapraszamy.
Broń załadowana z pustą komorą znajdująca się w kaburze. Procedura. Po sygnale ostrzelać cele według opisu słownego, używając zasłon i priorytetu tam, gdzie wskazane sekwencje. Przebieg jest jeden. Punktacja szesnaście ocenianych trafień, unlimited, można dostrzeliwać. Cele to osiem papierów. No i tutaj zgodnie z ukazywaniami.
Pojebało mi.
Pierwsza, druga, trzecia, czwarta.
Ale PractiScore wszystko ogarnia, proszę bardzo.
Tutaj dalej za beczkami jest sekwencja.
Nie ten tor wpisałem i sobie cyk.
Można wyleźć na to wedle sekwencji to opierdolić. Nie chować się za te beczki, bo nie będę tego karać, bo tu jest sekwencja.
Przenosimy.
Czy jesteś gotowy? Uwaga! Jeżeli skończyłeś, rozładuj strzał kontrolny.
Nie był jedenasty naboi na początku.
Kabur. Strzelnica wolna, twój czas jeden dziewięć.
Generalnie po dziesięciu strzałach masz jeden.
Jeżeli Czy jesteś gotowy? Uwaga! Jeżeli skończyłeś, rozładuj strzał kontrolny kabura. Strzelnica wolna. Twój czas trzy, dwa, pięć, zero. Bardzo kurwa ładnie.
trzy, dwa, pięć, zero.
Mnie się podobało.
Szkoda, że nie nagrałem.
Łukasz, leży?
Szkoda, że nie nagrałem.
Tak niepewnie, z nieśmiałością do tego podchodziłem. Uwaga!
No muszę Wam przyznać, że bardzo ciekawe zawody. Zaczęliśmy o dziewiątej i nasza grupa skończyła, jest dwunasta za dwadzieścia. Wszystko bardzo fajnie poszło. Jesteśmy podzieleni na dwa składy. Organizatorzy tak dobrali tory i długość ich po jednej stronie strzelnicy i po drugiej, że skończyliśmy idealnie w tym samym czasie, przeszliśmy sobie na, na inne. Co do samych zawodów, jeśli chodzi o trudność, to nic niestety nie mogę powiedzieć na ten temat, bo pierwszy raz biorę w nich udział, ale zabawa jest przednia. Jest to zrobione wszystko super bezpiecznie. Cele są mm, fajnie poustawiane, tory są wymagające, inteligentne też takie, ale też manualnie trzeba tutaj się bardzo fajnie posługiwać bronią, korzystać z przesłon, pamiętać o sekwencjach taktycznych strzelania, a na tym się opiera głównie PIRO, także pewnie będziemy częściej gościć na tego typu zawodach.